Organizacje humanitarne gotowe do akcji pomocowej ofiar trzesienia ziemi w Azji Mniejszej. W poniedziałek, 6 lutego, ruchy tektoniczne sprawily, ze doszlo do wstrzasów szacowanych na 7,8 st w skali Richtera. W historii Polski nie odnotowano wstrzasów wiekszych niz 4,7 stopnia w tej skali. Czeste tzw. Wstrzasy górnicze w kopalniach, glównie wegla kamiennego, maja natezenie od 2 do 4 stopni. W dwumilionowym tureckim Gaziantep, epicentrum wstrzasów, uchodźcy syryjscy stanowią ponad 20% wszystkich mieszkańców w prowincji Idlib na północy Syrii, w której w walkach wciąż giną cywile, nawet co trzecia osoba jest dzieckiem. Nie możemy o nich zapominać i musimy zrobić wszystko, by mieli one jakiekolwiek nadzieję na lepsza przyszłość. Obecnie w Idlib nasi przyjaciele pracują nad wydobyciem spod gruzów budynków ofiar trzesienia, którzy do wczoraj żyli w bardzo złych warunkach, a teraz znalazli się w tragicznym położeniu i potrzebują natychmiastowej pomocy. Polska misja medyczna pomaga Syryjczykom również w innych krajach, gdzie znaleźli oni schronienie, w tym w Turcji. Organizacja pozostaje w stałym kontakcie z lokalnymi partnerami, z którymi współpracuje od 2017 roku, zapewniając pomoc medyczną i protezy dla kobiet i dzieci, zapewnia Małgorzata Olasińska-Hart z Polskiej Misji Medycznej. Akcja ratunkowa prowadzona jest w Turcji i Syrii. W obu miejscach utrudnia aura, opady śniegu i mróz. Szczególnie trudno je prowadzić, z oczywistych przyczyn, w Syrii, kraju targanym wciąż trwająca wojna i problemami, które ona generuje. Jeszcze wczoraj jej przedstawiciele donosili o złych warunkach w obozach dla uchodźców, które corocznie mierzy się z pogłębiającym kryzysem. Zima regularnie występuje w nich zawalenia przysypanych śniegiem namiotów i pożary wywalane przez wykorzystywane do ogrzania piecyki. W miastach ludzie wybiegali z mieszkań w środku nocy, a w ciągu dnia doleczali do strażaków, szukając pod gruzami swoich najbliższych, dopowiada przedstawicielka misji, podkreślając, że o ile do Turcji wkrótce mogą wyruszyć międzynarodowe zespoły ratownicze, o tyle, czy będą mogli udać się do strefy syryjskiej, to tego jeszcze nie wiadomo. Jeszcze przed trzęsieniem ziemi 89% uchodźców północno-zachodniej Syrii potrzebowało międzynarodowej pomocy. Teraz Nihydil tej pomocy szczególnie potrzebuje, w rejonie objętym trzęsieniem ziemi.
Polskie ekipy ratunkowe, ratownicy górniczy, strażacy, ratownicy GOPR itd. Wielokrotnie uczestniczyli w niesieniu pomocy ofiarom trzęsień ziemi. Polska Misja Medyczna ma wykwalifikowany i autoryzowany stosownym certyfikatami zespół ratowników medycznych, PMM Vasco Emergency Team, który przeznaczony jest do działań w warunkach klęski żywiołowej czy kryzysów humanitarnych. Druga taka ekipa dysponuje Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej. Oba zespoły pozarządowych organizacji i humanitarnych tworzą profesjonalni medycy dysponujący własnym zapleczem sprzętowym i logistycznym. To czyni grupy niezależne od zewnętrznych uwarunkowań w miejscu, w którym potrzebna jest pomoc. Trzęsienia ziemi były, są i beda. Nauka nie potrafi jeszcze ze 100% pewnością przewidzieć ich zaistnienia. W XXI wiek doszło do kilkunastu kataklizmów o znaczącej skali, tak w sile ruchów tektonicznych, jak i w ich ofiarach. Przypominamy niektóre z tych katastrof. W 2004 roku na Oceanie Indyjskim doszło 26 grudnia do trzęsienia o sile 9,1 STR. Było to czwarte pod względem sile trzęsienia od roku 1900, to jest, odkąd prowadzone są ciągle obserwacje sejsmiczne. Zginęło około 225 tysięcy ludzi. W 2010 roku zatrzęsła się ziemia w Chile, 27 lutego, 11 roku marca doszło do tzw. wstrzasów wtórnych 7, 2 STR 8, 8 STR. Epicentrum było w terenach mało zaludnionych. Zginęło 525 osób. Rok 2011. Podwodne trzęsienie u wybrzeży wyspy Honsiu, Japonia, 11 marca. 9 STR. To tsunami uszkodziło elektrownię atomową w Fukushimie. Razem z do dziś zaginionymi zabrało ok. 20 tysięcy ofiar. W 2015 roku w Nepalu ziemia zatrzęsła się, 25 kwietnia, z sile 7, 8 STR. Zginęło ponad 8, 6 tysięcy osób.